Dzień dobry, Szachowa Polsko, z tej strony oczywiście Damian. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym, czwartym już materiale serii Nauki gry w warcaby dedykowanej dla szachistów, powstającej we współpracy z portalem Infoszach, którego to widzów i fanów bardzo serdecznie pozdrawiam. W pierwszych trzech odcinkach serii skupialiśmy się przede wszystkim na grze taktycznej, kombinacyjnej, bo jest to najszybszy i najłatwiejszy sposób wygrywania warcabowej partii. No i dzięki tym materiałom, które zakładam, że przerobiliście rzetelnie i zapamiętaliście, znacie co najmniej 5 warcabowych uderzeń, takich jak uderzenie nowicjusza, uderzenie Filipa, uderzenie Napoleona, uderzenie rykoszet czy uderzenie półksiężyc lub też sierp. No a dzisiaj przerobimy takie dwie przykładowe partie rozegrane w turniejach na żywo, gdzie skupimy się na tej części strategicznej, na elementach gry pozycyjnej, rozumieniu długofalowego rozkładania pionów. Takie podstawowe plany gry przeciwko przeciwnikom, którzy niekoniecznie byli początkującymi. Mam nadzieję, że istotnie Wam naświetlą obraz, poprawny obraz gry pozycyjnej we warcaby. Z tego miejsca chciałem Was jeszcze bardzo serdecznie zaprosić na live'a, który odbędzie się jutro. Zaczniemy prawdopodobnie 15 minut przed 20. Będziemy grali turniej na portalu leedrafts.org, w którym każda osoba, która na mnie trafi, bo gramy na zasadach areny, więc mogę zagrać z każdym i mnie pokona, otrzymuje nagrodę niespodziankę. Każdy wygrać może. Zapraszam serdecznie. Link do tej transmisji znajdziecie w opisie. A my zaczynamy z dzisiejszym materiałem. Analizując te dwie przykładowe partie, które dla Was dzisiaj przygotowałem, będziemy sobie krok po kroku mówili, na czym dana strona się skupia, na czym dany kolor dobrze wychodzi, co robi, żebyście mieli obraz tego, jak takie schematy powtarzać w swoich własnych grach. Tutaj debiut zaczął się oczywiście 32-28 i 18-23. Umówmy się, że w kolejnych odcinkach tej serii będziemy poruszali kolejne możliwe odpowiedzi czarnych, tak żebyśmy możliwie dużo powiedzieli sobie o takich typowych, najczęstszych sposobach kontynuowania partii warcabowej, żeby to Wam dało obraz tego, jak w warcaby poprawnie grać. No i pierwszym z dwóch wariantów, z dwóch takich najbardziej popularnych odpowiedzi jest 33-29, bicie, bijemy do centrum na 28. No i taka przykładowa partia może się toczyć na różne sposoby. Wy teraz już musicie wiedzieć o tym, że z jednej i z drugiej strony jest zagrożenie uderzenia nowicjuszem, bo jeżeli teraz by zagrały czarne 12-18, to na uderzenie nowicjusza by wpadły, a jeżeli białe by zagrały 39-33 po ruchu czarnych 16-21, to czarne wówczas mogą przeprowadzić uderzenie nowicjusza. Mam nadzieję, że już doskonale wiecie, jak to zrobić. Jeżeli nie, to zapraszam do materiałów, które przerabialiśmy wcześniej. No ale teraz na żadną kombinacyjną opcję nie wpadają czarne, zagrywają taki bardzo, wśród zwłaszcza osób początkujących w warcaby swoje granie, ruch 13-18, czyli taki nie wpadający na kombinację, ale taki, który w jakiś sposób prowadzi do rozwoju tych pionów, które są tutaj w środku.
żeby je wyprowadzać na dalsze pola. 39, 33. Tutaj słuchajcie, nie musicie się zupełnie tym przejmować, że przeciwnik na przykład ma taką kolumnę 7, 12, 18 i może ją wykorzystać do wymiany 18, 23. Dlaczego? No bo jeżeli by na przykład taka wymiana powstała, no to zobaczcie, jeden pionek za jeden, za drugi, czyli czarne pobiły dwa, ale my odbijamy jednego. I koniec końców tak naprawdę białe zarabiają tempa na tej wymianie, no i dodatkowo stawiają pole 27, które mówiliśmy sobie, że to jest pole kontrolujące skrzydło, więc jest jak najbardziej w porządku. W tej pozycji chciałem Wam pokazać takie przykładowe dwa plany gry, jak tutaj można kontynuować rozwój pozycji. Zwróćcie na to uwagę. No pierwszym dla nas, pierwszą możliwością niech będzie takie wyciąganie 7, 12 i tutaj zobaczcie, wyciągamy piony od strony długiego skrzydła, żeby ta 46 już była uruchomiona, bo to jest nasz najsłabszy piony, kiedy zaczynamy. No i dalej centralizujemy swoje piony. Najlepiej w taki sposób. Tę 32 jeszcze zostawiamy sobie luźną, wyciągamy od 47, potem możemy dopiero wyciągnąć 37 i 41. I zobaczcie, jak ładnie tutaj już mamy ustawioną piramidę składającą się z dwóch kolumn, od 36 do 27 i od 38 do 27. No i dalej możemy jeszcze z prawej strony się centralizować. Czarny w tym czasie robi to samo. Ma tutaj kwadrat. Nam do kwadratu brakuje tych trzech posunięć, bo zagramy 33, 39, 44, 39, też kwadrat będziemy mieli. Czarny ma tutaj kolumnę. No wszystko, ta sama kolumna u nas, wszystko wygląda ładnie, tutaj u czarnych jeszcze odstający pion 5, więc może ta pozycja nawet jest ciut lepsza dla białych. Drugą opcją w tej pozycji byłoby zaatakowanie przez czarne 17-21. Dla nas to jest jak woda na młyn, dlatego że bierzemy, wymieniamy, zyskując kolejne tempa, łapiąc centrum. No i teraz trzeba te piony nasze centralizować. Znowu wyciągamy sobie długie skrzydło na spokojnie, pionek 46 już wyciągnięty, otwieramy mu drogę dalej, teraz zagrywamy 44, 39, zobaczcie, tutaj mamy piękne dwie kolumny, a w kolejnym ruchu jeszcze dostawiamy piona 38, no i mamy znowu piramidę ustawioną tutaj w środku. I w ten sposób w debiucie grać należy, swoje piony rozwijać, do centrum centralizować, a właśnie ta przykładowa partia pokaże Wam, dlaczego to centrum jest takie silne. No, w każdym razie czarne nie wymieniały, zagrały 8-13. Teraz seria takich ruchów, które są dociągnięciem, no i widzimy w pewnym momencie jest ruch na bandę czarnego 17-21. Ok, biały zagrał 38-32 w porządku. Jeżeli teraz by zagrał 21-26 na bandę, czarny zaatakował, to my znowu możemy pięknie odejść 32-27 i wymienić w taki sposób, otwierając sobie drogę dla pionka 46. A wymiany do przodu w warcabach są dobre, bo pozwalają nam zyskiwać tempa, o których w trakcie tych materiałów będziemy uczyli się więcej i które będziemy próbowali lepiej zrozumieć.
No tutaj 12-17 zagrał przeciwnik, już teraz białe 41-37, no i kolumna ustawiona. Grajcie tak, żeby tych kolumn ustawiać jak najwięcej. Kolejne piony są wyciągane, teraz dostawiony jeszcze kwadrat u białych, o którym tak sobie mówiliśmy. Kwadrat, który stoi na podstawie złotego piona, 48. Najważniejszy pion w grze, jego ruszać nie ma co. Czarne widzimy znowu zeszły na bandę, 20-25, więc jedna tendencja była w kierunku boku warcabnicy, druga tendencja na drugim skrzydle to samo. Tutaj białe mogły zrobić taki aktywny ruch 29-24 i zająć tak zwane pole klinowe. Natomiast jeżeli jesteście początkującymi warcabistami, to zrozumienie sposobu gry z takim pionem, który już jest na połowie przeciwnika, no niesie ze sobą całkiem spore ryzyko. I tak będzie w drugiej partii, którą przeanalizujemy, co sobie zobaczycie, gdzie już taka amatorka, że tak powiem, nie grała. Natomiast 31-27 to jest również zajęcie centralnego pola. Teraz trzy takie centralne pola zajęte przez białe kamienie. 14-20 zszedł czarny. Tutaj mogłoby dojść do czegoś takiego paradoksalnie, że biały by za daleko w to centrum poszedł i wówczas mogłoby się trochę mógłby się pojawić taki problem, że nie wystarczająco różnych ruchów i takiej przestrzeni do gry mają białe kamienie. I często po takim zejściu dobrą opcją może być wymiana 29-23. Zobaczcie, za jednego bijemy dwa, przeciwnik bierze jednego, ale teraz tutaj nam się otworzyło dużo przestrzeni do gry i to całkiem dobra decyzja ze strony białego. Kolejne wyciąganie pionów w taki sposób, żeby od razu jak jakaś dziura, czyli jakaś pusta przestrzeń między pionami się pojawia, ją zatykać. W ten sposób jest mniejsza szansa, że wpadniemy na kombinację. Natomiast ta ostatnia wymiana, którą zrobił czarny, zobaczcie, pokazuje już, że tutaj jest istotnie pusto w środku warcabnicy. Niewykluczone, że białe będą mogły to skutecznie wykorzystać. Kolejny ruch na bandę 40, a biały kolejny ruch do centrum 33-28. Teraz taki 36-31. On wygląda na początek na podwieszony, natomiast biały, na podwieszający to skrzydło u białych, natomiast biały ewidentnie chce zrobić tutaj przestrzeń na polu 36 i otworzyć drogę dla kamienia 46, żeby on tutaj przyszedł i to się w kolejnych dwóch ruchach dzieje. I zobaczcie, pionek 46 jest wyprowadzony, więc nie jest już słabością, a co więcej, teraz zaczął tworzyć kolumnę od 36 do 27 i teraz można powiedzieć, w pozycji białych słabości już nie ma. Ostatnie piony dociągamy, chcemy wiadomo, żeby ten 49 przyszedł na 33, ta cała nasza pozycja będzie wyglądała super, a czarny cały czas zagrywa do band, do boków i tak dalej, i tak dalej. Teraz po ruchu 34-29, może dokładniejszym, to już trzeba policzyć, był taki 27-22, szybciej wygrywający, bo po ruchu 34-29 czarne jeszcze mogły na większość zrobić taką wymianę, szukając trochę swojej przestrzeni, no ale strasznie ich pozycja wygląda, jest tak strasznie rozerwana na te dwie części, więc nie wiem, czy szłoby jeszcze tam uratować remis. Natomiast w tym momencie czarny zagrał takie posunięcie 8-12 i w odpowiedzi białe zagrały 40-34 i zobaczcie, jaka jest siła centrum, a jaka jest słabość band. W tym momencie nie ma dobrego ruchu, które mogłyby czarne wykonać, żeby nie doszło do strat materialnych. Bo jedyny ruch, który nie jest poddaniem piona, to jest 12-18, po którym oddajemy jednego piona i bierzemy 3 na damkę.
Bezproblemowo wygrywając tę partię. Ostatecznie ta partia, która była grana w Mistrzostwach Juniorów Holandii, jest wrzucona do bazy, więc się nią posłużyłem. Jest całkiem aktualna z zeszłego roku. Była kontynuowana w ten sposób, że czarne oddały dwa piony, potem jeszcze zagrały tutaj 17-22, robiąc taką wymianę, ale w tej sytuacji no nie dość, że dalej jest dziura w środku i białe mogą napierać środkiem warcabnicy, to już dwa piony więcej po stronie białych. Ta partia jest bezproblemowo wygrana. Jeżeli nie wpadniecie na żadne kombinacje, czy prostsze, czy trudniejsze, to taką przewagę dwóch pionów jeszcze z centralną pozycją dowieziecie absolutnie bez problemu. Wniosek tej partii, mam nadzieję, że prosty. Gramy naprawdę prostymi schematami. Ustawiamy kolumny, ustawiamy kwadrat, gramy do środka, centralizujemy piony, wyciągamy te piony, które są w pierwszej linii, ale których nie chcemy które chcemy wyciągać, czyli na przykład nie 48, nie złoty pion, ale 46, 50 do środka warcabnicy i czekamy na błąd przeciwnika, albo koniec końców na taką sytuację, która miała miejsce w tej partii, czyli że czarny przeciwnik musiał po prostu oddawać piony. A druga partia, którą sobie dzisiaj przerobimy, to już takie nie byle co, bo to jest treningowa partia, co prawda z 2003 roku, aż ciekawe, że znalazła się w bazie. Pomiędzy Darią Tkaczenko, czyli późniejszą czterokrotną mistrzynią świata, i Jurijem Anikiejewem, którego też często tutaj na kanale możecie oglądać, czy w partiach granych na turniejach, czy w różnych analizowanych partiach. Swoją drogą jedną partię z Polish Open jeszcze Wam wiszę, obiecałem na live'ach. Jego niesamowite poświęcenie piona z Ainurem Szajbakowem w ostatniej rundzie turnieju, to jeszcze Wam obiecuję dowiozę. Tutaj w tej partii, tym razem, którą zobaczymy od koloru czarnego, bo to czarne były na inicjatywie, żeby nie było tak, że białe zawsze wygrywają, zobaczymy też trochę z drugiej perspektywy. Daria zaczęła 32-28, 18-23 odpowiedział Juri, no i 38-32. W tym wypadku mamy drugi z wariantów najczęściej grany, czyli nie zajście 33-29, a po prostu zablokowanie tego wyjścia. No i co dalej? 12-18, 31-27. Wiecie już, żeby nie grać 43-38, bo wtedy wyjście 16-21. I o tym opowiadałem, nie pamiętam, czy w pierwszym, czy w drugim odcinku, no, że tutaj gorszą pozycję dostają białe po zejściu 31-26. Dlatego 31-27 jak najbardziej, 7-12, 43-38, 20-24. Zagrywamy tutaj czarnymi. Słuchajcie, tego ruchu jeszcze nie musimy robić, czy 2-7, czy 1-7. Nie da nam w tym momencie żadnej więcej kolumny, nie wpadamy na żadną kombinację nie grając tego ruchu, a może być tak, że lepiej będzie 2-7, a może być tak, że będzie lepiej 1-7. Nie ma sensu się z tym spieszyć. 37, teraz 14, 20, kolumny już działające, więc lepiej tak niż tak, niż 15.
10, 14, 49, 43, 5, 10 grają teraz czarne. Dlaczego? No bo na przykład nie mogą się pokusić o 24, 29, bo teraz wpadają na kombinację. Kombinację, która swoją drogą była zostawiona z dwóch stron. Jest to uderzenie Napoleona, które już pewnie doskonale znacie też, jeżeli nie znajdziecie sami, nie pamiętacie, to odsyłam do poprzednich materiałów. Natomiast potem 5, 10, ciekawa następuje taka idea 34, 29, czyli zobaczcie, w tym momencie białe mają zajęte 3 aż pola centralne 27, 28, 29. No i jeżeli nie chcielibyśmy czarnymi dawać im za dużo tej przestrzeni w centrum, to możemy się pokusić o taki ruch 20, 25 z wymianą bicie i uruchamiamy pionka 15, przestawiamy na 24. I powiecie, ok, Damian, ale mamy pionka bandowego w ten sposób. No właśnie. I tutaj przechodzimy do drugiego planu gry, bo tak jak widzieliście ostatnio, w pierwszej partii, którą pokazywaliśmy sobie w tym materiale, jedną z podstawowych planów jest oczywiście granie do centrum, wymiany do przodu i zajmowanie centralnych pól. Ale jeżeli jeden i drugi zawodnik chcieliby poszukać trochę więcej napięcia i w tej walce o centrum mniej więcej idą łeb w łeb, to mogą pokusić się o tak zwany plan gry na okrążenie, czyli wpuścić przeciwnika do centrum, a samemu zająć te bandy, no i próbować ograniczać przestrzeń na warcabnicy. Warcaby generalnie to jest gra o przestrzeń i pamiętajcie o tym, że bardzo łatwo się zablokować z możliwościami, dlatego robienie wymian jest nawet nie tyle neutralne, co nawet bym powiedział korzystne, może w ten sposób. No i teraz 27-22, takie wyjście na jeszcze dalsze pole centralne białych gwarantuje nam odbiór ciekawej partii. No i też przede wszystkim dlatego chciałem Wam tę partię pokazać. Nie jest łatwo takiego pionka zdobyć, zabrać, natomiast za każdym razem, kiedy nasz przeciwnik zdecyduje się właśnie na takie wyjście, musi się liczyć z tym, że to jest odpowiedzialna decyzja, która jeżeli strategicznie będzie dobrze rozegrana i uda się tego pionka centralnego 22 wzbogacić o jakiegoś pionka 23 albo chociaż 29, tak żeby był nie jeden, a chociaż dwa, to zazwyczaj ta pozycja jest dobra. Dopóki czarnym się uda trzymać tego jednego w centrum, no to mają szansę okrążyć przeciwnika. No i tak, pionek 16, który w tym momencie nie gra, zostaje od razu wyprowadzony przez Jurija Anikiejewa, 16-21 i na razie nie ma co nim gdzieś tam na plansz, na bandę się spychać. 44, 10, 15, 39, 34. No i teraz trochę tej przestrzeni może braknąć czarnym po lewej stronie, dlatego decydują się na wymianę. 24, 30, bicie, bicie, bicie. Białe biją do przodu, no i w ten sposób ta ich pozycja w centrum jest jeszcze bardziej zaawansowana. No a co? Teraz wiadomo, że czarne po prawej stronie warcabnicy to nic nie zwojują, natomiast pionków białych tutaj po tej stronie trochę jest, bo są takie pionki, które nawet udziału w rozgrywce nie biorą. Więc naturalnym, logicznym Logiczną decyzją ze strony czarnych jest przerzucenie pionów w lewą stronę, tam gdzie tej przestrzeni do gry będzie więcej. 13, 19, 33, 29, teraz 1, 7 zagrywa Jurij Anikiejew, 36, 31. No i teraz już nam na przykład grożą białe, że zajdą na 26, zamkną, zwiążą. A to akurat kiedy gramy okrążenie, to my chcemy mieć pod kontrolą bandy, ale w rozsądny sposób, nie tak jak to widzieliśmy w poprzedniej partii. Gramy 21-27, akurat z wymianą zdecydował się zejść Jurij Anikiejew na pole 26 i od razu też wymienia tego piona Daria Tkaczenko. No i teraz zobaczcie, mieliśmy możliwość zaobserwowania czegoś takiego, że cały czas do przodu wymieniały białe. I to wpłynęło na tak zwaną liczbę temp. I teraz możemy sobie powiedzieć o bardzo ważnej rzeczy, czym są tempa. Tempo generalnie to tak jak w szachach, jeden ruch, który może być wykorzystany na bardzo różne sposoby. Natomiast w warcabach jest jeszcze coś takiego jak liczba temp. Kiedy macie pionka, który jest bliżej pola promocji, no to naturalnym jest, że on jest jak gdyby z większą wartością temp niż ten, który od tego pola promocji jest dalej. I tak samo jest w warcabach. Generalnie pozycja może mieć pewną wartość temp, która sprawia, że względem pozycji przeciwnika jesteśmy bliżej do damki. I jak to się robi? No w ten sposób. Piony, które są w pierwszym rzędzie warcabnicy, punktujemy jednym punktem tempa. W drugim rzędzie 2 punkty, w trzecim rzędzie 3 punkty i tak dalej. I dla białych oczywiście analogicznie. W pierwszym rzędzie białych pion ma 1 punkt, w drugim 2 i tak dalej, i tak dalej. I teraz na szybko policzymy sobie tempa taką najprostszą metodą. Jeżeli byście chcieli natomiast o tempach dowiedzieć się już teraz więcej, to zapraszam Was do odcinku, który podrzucam w górnym prawym rogu. Tam o tempach mówiłem dosyć sporo, natomiast tłumaczyłem to wszystko na małej 64-polowej warcabnicy. Liczymy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 temp po dwóch tempach. Dodatkowo 4 razy 3, 12, czyli mamy w sumie 23 oczka u czarnych, plus 4, 27, plus 5, 32. 32 punkty tempa mają czarne. Liczymy białych. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, plus 12, bo 3 razy 4 to mamy 24, plus 10, bo 2 razy 5 to jest 34, plus 5, 39. 39 u białych, u czarnych było, już nawet zapomniałem, 32. To znaczy, że 7 temp różnicy na korzyść białych mamy po zliczeniu bilansu temp. To znaczy, że białe są 7 ruchów bliżej damki niż przeciwnik. Jeżeli chcielibyśmy być dokładni, to jeszcze zrobilibyśmy ruch czarnych, bo zazwyczaj tempa liczymy po ruchu czarnych, więc teraz 6 temp więcej po stronie białych. 6 ruchów więcej dzięki wymianom jak gdyby wykonały białe, żeby mieć zaawansowaną pozycję, żeby przybliżyć się swoimi pionami do damki przeciwnika.
Natomiast nie zawsze, mając tych temp więcej, damy radę do tej damki dotrzeć, dlatego że zobaczcie, tutaj te piony no, stoją w pierwszych rzędach, ale stoją w miarę stabilnie, ciężko będzie jakoś ruszyć, przesunąć, no a tutaj raczej w centrum pozycja jest trochę poszarpana, tych kolumn jest mało, może tutaj jest taka kolumna od 29 do 40, tylko zwróćcie uwagę, że to jest nawet kolumna składająca się z czterech pionów. Kiedy mamy kolumnę z czterech pionów, to ona jest raczej słaba, dlatego że ten ostatni mógłby być oddelegowany gdzieś indziej i być żołnierzem, który na innym polu stałby lepiej. No zobaczmy, jak ta partia się kontynuowała. 46, 41, 14, 20, 31, 27. Próbuje cały czas centralizować pozostałe piony Daria, a Jurij Anikiejew teraz wymienia 20, 24. Taką wymianą on zyskał dwa tempa, więc bilans już nie wynosi plus 6 dla białych, tylko plus 4. Jak to szybko liczyć, to też Was będę tego uczył w kolejnych materiałach i odcinkach. Pole 24 i pole 25. Współpraca tych dwóch pionów tutaj pozwala kontrolować skrzydło Jurijowi. 41-37 kontynuuje Daria. No i tutaj widać, jaki ona może mieć plan za chwilę. 4-10, bardzo dobre posunięcie. Generalnie trzeba uważać bardzo z ruszaniem takiego pionka, dlatego że on jest podstawą kolumny, tej kolumny od 4 do 13, która mogłaby tego piona 22 na przykład wymienić. Natomiast po wymienieniu tego piona pozycja stałaby się absolutnie równa, no i dopóki ten pion generuje jakieś napięcie, no bo jest tym pionem wysuniętym, przeciwko któremu na różne sposoby można grać, to Juri chce szukać kontynuacji, gdzie ten pion jest ciągle na warcabnicy. 47, 42 i 10, 15. I zobaczcie, że teraz gra 34, 29. Daria wymienia i gdyby wymieniała do przodu, gdyby pobiła tutaj 29, to Juri ma już przygotowanego tego pionka 15, którym przyszedł z czwórki, żeby też skontrolować wymianą i dalej mieć kontrolę tutaj nad tym skrzydłem. Dlatego w obawie przed taką wymianą czarnych Daria pobiła do tyłu. Tutaj już zrób 12, 18. Kolejne wyciąganie pionów. Zobaczcie, że Juri gra tak, żeby cały czas tutaj mieć perspektywę zajęcia tego pola 24, bo w momencie, kiedy 33-29 zagrała Daria, już pion 14 doszedł na 20 i teraz ta 15 jest wyciągana na pole 24, kontrolując cały czas lewą stronę planszy, czyli długie skrzydło czarnych. No i teraz Daria wymienia kolejny raz, bijąc do tyłu z 28 na 39. Bije do tyłu, bo się obawia tego, że braknie jej ruchów, braknie jej temp do tego, żeby zagrywać z przodu w sposób rozsądny. No i tutaj dochodzi za chwilę do tego momentu, w którym ten pionek 22, który był bardzo umocniony z tej strony w centrum, tymi wymianami kolejnymi do tyłu, które miały miejsce, został osamotniony i po ataku został zabrany. Tutaj była jeszcze możliwość takiej kontynuacji, natomiast która może dałaby jakoś białym jeszcze szansę próbować odbić tego piona 28, ale raczej jest to pozycja przegrana, a konkretnie już po tym ataku 12-17 nie jest ona Zapisana w bazie. Natomiast to nie jest aż tak ważne. Najważniejszym jest to, co sobie powiedzieliśmy, czyli jak z debiutu kontynuować granie warcabowej partii, jak układać te nasze piony w plony, niech się z tego rodzą dobre oczywiście, ale my układajmy nasze piony w struktury takie jak kolumna, piramidy, kwadrat, a w ten sposób gra strategiczna będzie dużo bardziej taka logiczna, nasze piony będą nawzajem się ubezpieczały, trzymały, broniły i też dzięki temu będziemy mieli narzędzie, armaty do tego, żeby wystrzeliwać potężne warcabowe kombinacje. I to, moi drodzy, wszystko, co miałem przygotowane dla Was w tym odcinku z nauki gry strategicznej w debiucie 32-28 18-23. W następnym materiale lecimy z kolejnymi odpowiedziami czarnych po 32-28. No i tam nauczymy się m.in. czym jest związanie. A związanie to myślę, że obok prostych kombinacji najłatwiejszy i najszybszy sposób do ogrywania swoich przeciwników, zwłaszcza amatorów, bo związanie już nie tak łatwo zrozumieć, a jest to jakby nie było element gry pozycyjnej. Mam nadzieję, że Wam materiał się podobał. Jeżeli tak, to proszę o zostawienie łapy w górę pod filmem. Jeżeli nie, to łapka w dół i komentarz dlaczego, co możemy poprawić. Liczę na wszelkie tego typu uwagi z Waszej strony. Pamiętajcie oczywiście o zostawieniu subskrypcji zarówno na kanale Warcaby, jak i na kanale Infoszach, bo to otwiera drogę do uczestnictwa w pierwszych oficjalnych mistrzostwach kanału Warcaby. Widzimy się na live jutro o 20. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia. Cześć!